Anima Urbis, dusza miasta, Anno Domini dwa tysiące dwadzieścia, przystanek czwarty. Twoje życie za moje życie. Duch miasta unosi się nad tymi, których pamięć należy zachować dla potomnych. Teresa Jadwiga Grodzińska, młoda dziewczyna, harcerka, bohaterska sanitariuszka czwartego Pułku Piechoty Legionów, jedna z pierwszych kobiet odznaczonych przez drugą Rzeczpospolitą Krzyżem Virtuti Militari. Melchior Wańkowicz we wspomnieniach o Tereni pisał: Stoję człowiek ubogi nad ziarnem plennym, które w oczach moich na Polskę padło. I kiedy myślę, co by na dobre wspomnienie na grób Tereni rzucić, nic nie mam nad ten wiersz jej ulubionego Kasprowicza. Przyjdzie czas taki, że słońce majowe nad cmentarzyskiem Twych najlepszych dzieci snopem gorących promieni zaświeci. I krzew, dziś smutnie chylący swą głowę, soków z męczeńskich zaczerpnąwszy kości, zapłonie kwiatem przedziwnej piękności i wyda owoce zdrowe.
Podradomska wieś Jaszowice. To tutaj dwudziestego grudnia tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku w szlacheckiej rodzinie ziemiańskiej herbu Kuszaba urodziła się Teresa Jadwiga Grodzińska jako piąte z sześciorga dzieci Feliksa i Bronisławy z Arkuszewskich. Wychowywana w tradycyjnej ziemiańskiej rodzinie, wypełnionej wartościami patriotycznymi i etosem pracy społecznej, uwielbiała wieś, wszelkie prace związane z gospodarstwem, przestrzeń i przyrodę. W trakcie działań militarnych podczas pierwszej wojny światowej majątek Jaszowice uległ zniszczeniu. Ojciec Teresy we dworze umieścił potrzebujących dachu nad głową mieszkańców wsi, a sam wraz z rodziną przeniósł się do Radomia. Tutaj Teresa rozpoczęła edukację w znanych i cenionych zakładach naukowych żeńskich Marii Gajl, szkole dla dziewcząt potocznie zwanej Gajlówką. Aktywnie zaangażowała się w działalność w ruchu skautowskim i tajnej organizacji Młodzieży Narodowej. Po ukończeniu szkoły w tysiąc dziewięćset szesnastym roku powróciła do rodzinnego domu w Jaszowicach, a dwa lata później rozpoczęła naukę w szkole ogrodniczej w Warszawie. W związku z ciężką sytuacją na froncie wojny polsko-bolszewickiej wiosną tysiąc dziewięćset dwudziestego roku przerwała naukę i odbyła kurs sanitarny oraz praktykę pielęgniarską w warszawskim szpitalu ujazdowskim. Podjęła wówczas postanowienie o wstąpieniu do wojska i rozpoczęła starania o skierowanie na front.
tysiąc dziewięćset osiemnasty rok, ten cud odzyskania niepodległości, był takim impulsem dla młodego pokolenia do tego, żeby stanąć do walki także zbrojnej o to, aby po wielu, wielu latach zaborów Rzeczpospolita miała trwałe granice.
Te tradycje dworów ziemiańskich w okolicach Radomia, one właśnie dały taki efekt wychowawczy w postaci niezwykle patriotycznego całego pokolenia, bo możemy wymieniać mnóstwo rodzin ziemiańskich z ziemi radomskiej, których synowie i córki w latach tysiąc dziewięćset czternaście do tysiąc dziewięćset dwadzieścia, więc w tym okresie kulminacji zmagań o niepodległość, wiedzieli, co należy do ich obowiązków, jak należy się zachować i jakie decyzje życiowe podejmować.
Wszyscy poszli na front, w ogóle nie zastanawiając się, czy mogliby zrobić coś innego.
Od tysiąc dziewięćset osiemnastego roku do tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego na froncie w wojnie najpierw o utrzymanie granic Rzeczpospolitej, a potem na froncie wojny polsko-bolszewickiej było aż sześcioro rodzeństwa i ciotecznego rodzeństwa. Mój dziadek Stanisław, jego czworo rodzeństwa i Terenia Grodzińska, jego kuzynka. To nie było powszechne. Byli tacy ludzie, którzy przed nawałą bolszewicką kryli się w Berlinie albo jeszcze dalej za zachodnią granicą. Niemniej w środowisku, do którego należała moja rodzina, zarówno, zarówno tam w okolicach Radomia, jak i Rawy Mazowieckiej, takie zachowanie było oznaką tchórzostwa i zdrady. Oni wszyscy byli wychowani bardzo patriotycznie.
To była taka atmosfera w rodzinach, w rodzinach ziemiańskich. Bóg, honor, ojczyzna, rodzina to były najwyższe wartości i one były kultywowane w tamtych czasach. I dla niej to było oczywiste, że ona idzie walczyć za ojczyznę.
To, że zapewne w dzieciństwie i młodości przesiąkła tą tradycją patriotyzmu, spowodowało, że już w czasie swojej edukacji w szkole w Radomiu, a później także w Warszawie, no, żywo zainteresowana była wszystkim, co wiązało się ze służbą dla ojczyzny, służbą dla narodu wybijającego się wówczas na niepodległość.
W końcu przyszła ta upragniona chwila i Radom stał się pierwszym miastem Królestwa Polskiego, który w sposób suwerenny i autonomiczny tą niepodległość wywalczyło. Jednak radość nie trwała długo. Już w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym czarne chmury zawisły nad Rzeczpospolitą, rozpoczęła się wojna polsko-bolszewicka. Jeżeli chodzi o Radom, nastroje były ambiwalentne. W lutym, piątego lutego tysiąc dziewięćset dwudziestego roku Polska Partia Socjalistyczna w Radomiu wszczynała i organizowała manifestacje potępiające wojnę z bolszewikami i żądała zakończenia tej wojny. Najbardziej burzliwym okresem w naszym mieście był okres czerwca i lipca tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Został zawiązany Obywatelski Komitet Wykonawczy Obrony Państwa ósmego lipca, który zaczął organizować pobór rekruta do ochotniczej armii, na czele której stanął generał Józef Haller. Radomska młodzież gremialnie zgłaszała się na ochotnika do armii. siedemnastego lipca tysiąc dziewięćset dwudziestego roku w Radomiu odbyło się duże spotkanie komendy Z H P.
I władze Związku Harcerstwa Polskiego w Radomiu postanowiły wysłać na front ponad czterystu harcerzy. Cały batalion z Radomia koleją pojechał na front. Oprócz tego sformowano jeszcze pięć plutonów, to jest ponad dwieście osób, które służyły w Radomiu. W tym muszę tutaj wspomnieć, że aż sto osiem harcerek służyło wówczas na terenie miasta Radomia, w radomskich lazaretach, na dworcu kolejowym. Były to oddziały dowodzone przez druhnę Kazimierę Paprocką. Mniejszości narodowe radomskie także angażowały się w tą całą akcję ratowania ojczyzny. Powstał Żydowski Komitet Pomocy Państwu i Żołnierzowi, na czele którego stanął Hil Kenstenberg. Ta akcja była naprawdę niesamowicie ofiarna. Z samego gimnazjum imienia Jana Kochanowskiego na front wyruszyło dziewięćdziesięciu ochotników wraz z nauczycielami. Ofiara była ogromna. Docenił to głównodowodzący armią ochotniczą generał Józef Haller, ponieważ trzydziestego września tysiąc dziewięćset dwudziestego roku przyjechał do Radomia osobiście na Placu Konstytucji trzeciego maja spotkał się ze starostą Włodzimierzem Gniewoszem, aby podziękować radomianom za ten wysiłek. Poza tym radomianie próbowali żyć normalnie, życie toczyło się, działały szkoły, działały zakłady pracy, powstawały nowe instytucje. Przypomnę, że przecież w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku powstaje Archiwum Państwowe w Radomiu założone przez księdza Józefa Rokosznego, powstaje Urząd Mieszkaniowy i cały szereg innych instytucji.
W tysiąc dziewięćset osiemnastym roku Szpital Ujazdowski płynnie przeszedł pod administrację polską i natychmiast zaczęły się tutaj odbywać szkolenia sanitarne dla tych, którzy szli na front, dla sanitariuszy i lekarzy frontowych.
Teresa Grodzińska jako sanitariuszka taką typowo liniową służbę w jednostce Wojska Polskiego rozpoczęła w sierpniu tysiąc dziewięćset dwudziestego roku w piątej Kompanii drugiego Batalionu czwartego Pułku Piechoty Legionów.
Zastępcą lekarza w jednym z batalionów tego pułku była Maria Zdziarska, jej starsza kuzynka. Razem z Teresą na, na froncie była też Janka Zdziarska w innym batalionie, ale w tym samym pułku. Także trzy dziewczyny z jednej rodziny znalazły się i to był ewenement, bo generalnie kobiet nie przyjmowano do służb sanitarnych. No ale takie były potrzeby chwili. Brakowało lekarzy, brakowało sanitariuszy. Maryla Zdziarska była już na froncie od tysiąc dziewięćset osiemnastego roku.
I ona wciągnęła te młodsze, jak, jak pisała o nich dziewczynki, do, do pracy na froncie.
Czwarty Pułk Piechoty wtedy toczył ciężkie walki w pasie nadburzańskim. Bolszewicy podeszli pod Zamość. Wtedy właśnie armia konna Siemiona Budionnego toczyła zaciekłe walki o przełamanie polskiej obrony w rejonie Zamościa, a zadaniem czwartego Pułku Piechoty było zaryglowanie drogi odwrotu konarmii w kierunku Bugu.
Oni bardzo dotkliwe straty wtedy ponieśli. Cały batalion został skierowany na odpoczynek i przegrupowanie.
Terenia na początku, w lipcu, pojechała na ten front bez błogosławieństwa rodziców, jako że w ogóle się z nimi prawdopodobnie nie widziała. A wtedy w sierpniu, kiedy była na tej przepustce, była właśnie w kościele, była na mszy, była u spowiedzi, była u Komunii Świętej i dostała błogosławieństwo rodziców i po prostu oni, oni zgodzili się na to, żeby ona dalej poszła walczyć.
Splot kilku dość niefortunnych zdarzeń sprawił, że czwarty Pułk Piechoty znalazł się na trasie odwrotu armii konnej Siemiona Budionnego spod Zamościa. Najpierw rozkazem dowództwa tego odcinka frontu czwarty Pułk zajął Hrubieszów. Hrubieszów zajął i, i utrzymał do momentu kontrnatarcia bolszewickiego. I wtedy właśnie doszło do takiego dramatycznego wydarzenia, kiedy część żołnierzy ze szpitalem polowym znajdowała się w takim przysiółku, który nazywał się Gródek Zabużny, tuż nad rzeką Huczwą. I ten szpital został bezpośrednio zagrożony ze strony nacierających bolszewików. W zasadzie dziewczęta i personel tego szpitalika polowego zostali pozostawieni sami sobie. Należało natychmiast ratować żołnierzy, przeprawiając się przez rzekę Huczwę, przez jedyny drewniany most. Zgodnie z relacjami uczestników tej walki ten most był intensywnie ostrzeliwany przez bolszewickie C K M-y. I Teresa Grodzińska zachowała wtedy zimną krew.
Teresa Grodzińska przenosiła przez most, który był ostrzeliwany przez bolszewików, rannych żołnierzy pod ostrzałem. To było rzeczywiście czyn absolutnie bohaterski, doceniony przez jej przełożonych, którzy już kilka tygodni później złożyli wniosek o odznaczenie jej Virtuti Militari, czyli najwyższym odznaczeniem wojskowym dla osób odznaczających się szczególnym męstwem na polu chwały.
Z okrążenia na polach hrubieszowskich udało się wyrwać szpitalowi polowemu drugiego batalionu, w którym służyły właśnie Teresa Grodzińska i jej kuzynka Janina Zdziarska. Cały tabor z rannymi zmierzał w kierunku rozległego kompleksu lasów strzeleckich i właściwie niewiele brakowało, żeby dziewczętom i rannym udało się zapaść w lasy i uniknąć kozackiego pościgu. Niestety we wsi Stefankowice ten szpital i ten tabor został dopadnięty przez Czerwoną Kawalerię. Rannych częściowo wymordowano na miejscu, część wzięto do niewoli wraz z pojmanymi dziewczętami i popędzono z powrotem w kierunku Hrubieszowa. W ten sposób ta kolumna dotarła do wsi Czortowice. Po drodze udało się zbiec Janinie Zdziarskiej.
Ona skoczyła z, z wozu i udała, udała się, była zabita obok konia, który był prawdziwego, prawdziwie zabity i podobno ona opowiadała kiedyś, że naprawdę już tak, tak długo leżał ten, ten koń, zaczął śmierdzić.
Czekała na uspokojenie się sytuacji w terenie. To ją ocaliło, natomiast niestety Teresie nie udało się zbiec.
Teresa została przy rannych żołnierzach, których do końca opatrywała, i wpadła w niewolę bolszewicką, z której nie udało jej się uciec.
Została przez bolszewików zamknięta w jednej z chłopskich chałup w Stefankowicach i tam z relacji świadków wiemy, że doszło do dramatu tej młodej dziewczyny, w wyniku którego została bestialsko zamordowana.
Teresa była dosyć silną dziewczyną i broniła się przez wiele godzin. Obroniła cześć, ale nie obroniła życia.
W momencie, kiedy bolszewicy wycofali się za Bug, a więc w kolejnych dniach, to jest drugi, trzeci września, na te tereny ponownie weszły jednostki Wojska Polskiego. I wtedy właśnie mieszkańcy jednej z zagród w Czortowicach wskazali miejsce pochówku dziewczyny, jak mówili, polskiej bohaterki, która broniąc się przed kozakami została w okrutny sposób zamordowana.
Identyfikacji zwłok Teresy, które były bardzo zmasakrowane, dokonała jej osiemnastoletnia kuzynka Janka Zdziarska. Rozpoznała ją po monogramie, który Teresa wyszyła na swoim fartuchu pielęgniarskim. To też jest bardzo ciekawa historia z, z poszukiwaniem i identyfikacją jej ciała, ponieważ Moje dwie prababki, właśnie matka Teresy Bronisława z Arkuszewskich Grodzińska i jej kuzynka Kamila Zdziarska, moja druga prababka, miały na froncie razem sześcioro dzieci i postanowiły zostawić wszystko i pojechać szukać tych dzieci, no bo to były czasy, kiedy nie było komunikacji, nie było telefonów. One ruszyły, żeby te swoje dzieciaki znaleźć, bo to byli bardzo młodzi ludzie. I na dworcu w Lublinie siedziały i się modliły, czekając na kolejny pociąg. I tam odnalazła je Janeczka Zdziarska ze swoim starszym bratem Zbyszkiem. I to ona poinformowała matkę Tereni, moją prababkę Bronisławę, o tym, że Terenia zginęła. Nie mówiąc jej, w jakich okolicznościach.
Ciekawe informacje na temat losów Teresy Grodzińskiej oraz tego, co stało się z ciałem bohaterki już właśnie po tych wydarzeniach na Hrubieszowszczyźnie, przekazała Maria Zdziarska-Zalewska w książce W okopach. Ona nie uczestniczyła wtedy w walkach pod Hrubieszowem, ponieważ już znajdowała się w bolszewickiej niewoli, z której udało jej się zbiec. Ale dowiedziała się i zapisała w swoich wspomnieniach informację o tym, że ciało Teresy Grodzińskiej zostało z Czortowic przeniesione na kwaterę żołnierzy polskich poległych w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym nad Bugiem do Chełma.
siedemnastego września ciało Teresy zostało przeniesione do Radomia i pochowane osiemnastego września w grobie rodzinnym. W Radomiu był zorganizowany wojskowy pogrzeb. To jest ewenement, że ciało sanitariuszki było wiezione na lawecie. Cały Radom uczestniczył w tych uroczystościach. Sklepy były zamknięte, uczniowie też nie byli w szkołach, tylko uczestniczyli w tej uroczystości, a żołnierze, których uratowała, w bardzo przejmujący sposób dali świadectwo jej bohaterstwa. Nad grobem prababcia Bronisława otrzymała Virtuti Militari, ten krzyż, który został przyznany Teresie Grodzińskiej. To też było bardzo wzruszające, zachowane w pamięci rodzinnej zdarzenie. Teresa została odznaczona pośmiertnie. Jako jedna z dwóch kobiet otrzymała to odznaczenie w trakcie dzia- jeszcze działań wojennych, czyli w czasie trwania wojny polsko-bolszewickiej przed traktatem ryskim. Terenia spoczywa w grobie na Starym Cmentarzu w Radomiu razem ze swoimi rodzicami. piętnastego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku w kościele garnizonowym w Radomiu była wspaniała uroczystość w sto dwudziestą rocznicę urodzin Teresy Grodzińskiej.
My mamy zjazdy rodzinne, które się w tej chwili odbywają co trzy lata i zawsze podczas takiego zjazdu tygodniowego, gdzie przyjeżdża rodzina z zagranicy i z Polski, jest nas sto kilkadziesiąt osób, to zawsze jest taki punkt y, y, wspomnień rodzinnych. I Teresa się już od dawna przewijała jeszcze, w pierwszy zjazd się odbył w osiemdziesiątym roku, ale powiedzmy postać Teresy już w latach, w latach osiemdziesiątych już sta-, starsze ciocie, czyli siostrzenice, opowiadały o, o właśnie o Tereni.
Jestem przekonany, że te życie bohaterskie, które miała moja babcia i które miała też i Teresa Grodzińska, było dzięki nim możliwe, dlatego że one byli prawdopodobnie też dosyć bohaterskie w swoim normalnym życiu, albo że była rodzina, która zawsze dała, dała przykłady właśnie heroiczność funkcjonowania na, na co dzień. Nie, nie, niepotrzebna wojna, żeby być bohaterem.
Dziękujemy wszystkim za wspólną wędrówkę śladami radomskich wydarzeń pamiętnego roku tysiąc dziewięćset dwudziestego. Głęboko wierzymy, że za przykładem naszych antenatów radomianie w sprawach wagi fundamentalnej zawsze będą potrafili się jednoczyć i z poświęceniem stawać w społecznej czy też patriotycznej potrzebie. Natchnieni chlubnym przykładem sprzed wieku, zakrzyknijmy razem na odchodnym. Niechaj wzrasta dusza miasta.